Witam Was w kolejnym odcinku i na kolejnej lekcji ćwiczeń na pośladki. Pokażę Wam kolejne ćwiczenie, które nie będzie stricte na pośladki, poruszy nam również mięsień czworogłowy, ale o to chodzi, bądźcie spokojni, nie dostaniecie wielkich przyrostów tutaj mięśnia w tym ćwiczeniu. Chodzi o to też, żeby ta noga była ładna, smukła. Nie budujemy tylko samego pośladka, ale wzmacniamy nogę przy ładnym wydłużeniu mięśnia. Także postaramy się bardzo nie obciążać tej części, tej partii ciała, nie dokładamy zbytniego ciężaru. To ćwiczenie możecie wykonać z małym obciążeniem. Tutaj mamy 3 kilo, to też jest Dominika dużo, ale Dominika ćwiczy, więc się nie boi ciężarów. Natomiast samo wykonywanie tego ćwiczenia z wykorzystaniem własnego ciężaru ciała będzie jak najbardziej odpowiednie. Dominika, do tego ćwiczenia potrzebujemy właśnie takiej albo skrzyni możecie użyć, albo boksu. My tu mamy dzisiaj boks. I teraz tak, prawa noga mniej więcej na środek. Pilnujemy kolana, żeby nam nigdzie nie uciekało. I uwaga, sam ruch jest bardzo prosty. Musisz się odbić w ten sposób, żeby nie wychodzić do góry, ale delikatnie, jakbyś chciała poczuć się, że wybijasz się ze skoczni narciarskiej i musisz pochylić swoje ciało teraz do przodu, ok? Ręce można trzymać sobie przed sobą i mocno wybijamy się. To nie jest żaden energiczny ruch. Na razie uczymy się tylko poprawnie wychodzić do tego ćwiczenia i schodzić. Natomiast ja Ciebie będę prosiła, żebyś wyszła w miarę możliwości, jak się poczujesz pewnie, na raz i zejście dwa. To jest ta sama zasada, jak miałaś w pierwszym ćwiczeniu. Mocno przy wejściu do góry wbijasz piętę, tak, żeby faktycznie poczuć to, co chcesz poczuć. Tutaj te mięśnie pracują już naturalnie, także tym się nie przejmujemy. Raz i góra. Raz, mocno i góra. Oczywiście, jeżeli bardziej chcesz zaangażować jeszcze ten mięsień, można to wszystko wydłużyć, bądź nabrać takiego tempa, żeby było po prostu odpowiednie dla Ciebie. Na razie postaramy się wykonać to ćwiczenie bez ciężaru, z wykorzystaniem własnego ciężaru ciała. Także wejdź sobie proszę na skrzynię. Idealnie Ci się moja stopa odbiła, także dokładnie w ten punkt. Tak jest. Na razie wykonaj sobie kilka takich wejść i zejść, żebyś Ty się poczuła komfortowo. Na razie myślimy o tym, żeby te kolano nam nie uciekało, żeby złapać też stabilizację, bo słuchajcie, ten boks nie jest za bardzo stabilny, także na pewno też angażujemy mięśnie brzucha.
W porządku. Ręce teraz z przodu, Dominika. Tak, sylwetka pochylona i wychodzisz, wbijając piętę, powoli schodzisz. Wyjście i dół. I cały czas pracujesz. Czujesz, coś się zaczyna dziać? Dokładnie. Tutaj te mięśnie są, tak jak powiedziałam, naturalnie wzmacniane przez docisk pięty. Aktywizujemy pośladek. Jeżeli to ćwiczenie jest trudne do wykonania dla Ciebie, postaraj się delikatnie unieść palce w bucie i nigdy nie prostujemy tej nogi do końca. Właśnie po to, żeby dalej skupić się na naszych tyłach. Jeszcze 3 powtórzenia. 3, 2, tak, jeszcze ciężar do przodu i 1. Super. Jak wrażenia, powiedz mi potem.
Super, naprawdę działa.
Działa.
<laughs> Działa.
Bardzo dobrze. Ma działać, ma palić tak naprawdę mięsień, także to ćwiczenie wkładamy sobie albo do super serii, wykonując na przykład jedno ćwiczenie na maszynie i szybciutko wykonując to ćwiczenie. Czym większa ilość powtórzeń bez ciężaru, tym lepiej dla Ciebie, tym bardziej dopalimy tego mięśnia. Oczywiście można użyć ciężaru. Pamiętamy o dobrej sylwetce, o ciele pochylonym do przodu i o pięcie wbijanej do boksa, bo to jest najważniejsze, to jest cały szczegół tego ćwiczenia. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zapraszam Cię na kolejne i zapraszam Cię również na szkolenie, gdzie zgłębiamy właśnie takie ćwiczenia jak to, rozkładamy na czynniki pierwsze. Wszelkie informacje znajdziesz w linku pod tym wideo. Do zobaczenia.